Motocyklista może jeździć po autostradzie?
A czemu nie? Może.
Może.
Może jeździć, może. Motorowerzysta. Pamiętajcie, autostrada, autostrada i droga ekspresowa to są drogi dla pojazdów samochodowych, z wyjątkiem, wiecie o tym, że czterokołowiec jest pojazdem samochodowym, z wyjątkiem właśnie czterokołowców, tymi pojazdami tam wjeżdżać nie można, to jest jedna rzecz. I dalej musimy pamiętać o tym, że na autostradę nie mogą wjechać również takie pojazdy. O, dzisiaj mieliśmy ten dźwig, który miał tam prędkość, ten wysięgnik wystawał dłużej niż, dalej niż, niż yy, półtora metra i on ma ograniczenie, może mieć swoje ograniczenie prędkości. I załóżmy, jeżeli mamy pojazd, który ma ograniczoną prędkość poruszania się do czterdziestu kilometrów na godzinę, to takim pojazdem na autostradę wjechać nie można. Tego przepisu nie stosujemy, gdybyśmy chcieli wjechać na drogę ekspresową. Tego zapisu nie ma. Na autostradzie nie mogą wjechać takie, na autostradzie nie mogą, nie mogą wjechać takie pojazdy, które nie są w stanie rozwinąć prędkości co najmniej czterdzieści kilometrów na godzinę, co nie jest równoznaczne z tym, gdybym zadał pytanie, czy jest podana inf- informacja w przepisach ruchu drogowego wartość prędkości minimalnej po autostradzie, okazuje się, że nie ma takiej informacji w przepisach ruchu drogowego, że ja mogę w niektórych warunkach, sytuacjach jechać z prędkością załóżmy dziesięć kilometrów na godzinę, bo gołoleć jest i tak dalej przykładowo, no to jestem zmuszony do jazdy z prędkością bezpieczną.